Mamy już za sobą czasy t-shirtów z jednej z sieciówek i prostych mebli oraz dodatków jednej marki meblarskiej. Jesteśmy już zmęczeni tym, że ogromne loga znanych marek zasłaniają elewację galerii handlowych. Teraz chcemy czegoś bardziej niestandardowego. Chcemy także czuć, że kupując coś oddajemy głos poparcia na zdolnych, niezależnych designerów. Silesia Bazaar, tym razem w zimowej odsłonie rozmawiamy z organizatorem. Jak dzisiaj?
No wydaje się, że bardzo dobrze, że od samego rana wchodzą ludzie, zresztą tak jak zawsze. Wystawcy też e, mówią sami, że jest ich więcej niż było nawet wczoraj. Wczoraj był dzień roboczy, więc y, ludzie czasami byli w pracy. Dzisiaj mam nadzieję, że od rana tłumnie zamiast do galerii przyjadą do nas.
Ta hala została podzielona na strefy, jakie?
Tak, mamy, y, jak zwykle mamy s- dużo, dużo marek dziecięcych, mamy design, mamy też wystawców z Czechów i z Ukrainy, oni też są takie y, obok siebie skoncentrowani i, i, e, i, i taki i ubrania ogólne.
Jak pan obserwuje, co cieszy się największą popularnością?
Kurczę, ciężko powiedzieć, może, może Mini Morris. <laughs> Nie, raczej Mini Morris akurat nie, na szczęście. E, praktycznie można powiedzieć, że przy każdym stoisku są ludzie, więc, więc ciężko wyczuć, że coś się bardziej sprzedaje, czy nie. Jest duża konkurencja, bo jak na targach czasami bywała jedna firma da, danych jakichś takich wyjątkowych elementów, typu biżuteria z, z węgla, to teraz są już trzy, bo wszystkie, które produkują, tym razem się pojawiły, także, także jest czym wybierać.
Będzie następna edycja?
Oczywiście, że tak, tak. Mamy nadzieję. E, prowadzimy też już rozmowy z miastem. Miasto jest naszym tutaj też e, jakby poma- promujemy miasto w, na, w naszym, naszych działaniach, więc wspólnie będziemy, myślę, dalej współpracowali i organizowali. Oczywiście to nie zależy od miasta, ale jak, jak widać naokoło jest potencjał i na pewno będziemy to rozwijali. Jeszcze jest szansa, żeby to rozwinąć. Także w przyszłości jak będziemy tu mieli za dwa lata może 400 wystawców, no to będzie już wtedy szał.
Silesia Bazaar, tym razem w zimowej odsłonie odwiedzamy jedno ze stoisk, co możemy u was nabyć.
Ahoj, no możecie u nas nabyć e, różne lokalne pamiąteczki z Śląska, nie tylko pamiątki, e, też takie gadżety użytkowe jak zegarki, kalendarze, podkładki, do zry- taki zrywacz do kalendarza, który przypomina troszkę dziecięce e, czasy. Mnie osobiście, kiedy byłem u babci w domciu i, i ona tam codziennie jechała z tym kalendarzem. E, Ewentualnie jeszcze magnesy.
Co ciekawe, one wszystkie wykonane są z drewna, tak?
Tak, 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 tak. Wszystko jest e, wykonane laserem y, z dre- ze sklejki drewnianej. Tak.
Co się cieszy największą popularnością?
Y, No, ogromne chody mają teraz y, zegary z, z, z wyciętymi Katowicami, takimi specyficznymi miejscami, b- charakterystycznymi dla Katowic. No i, i, i- i kalendarz, z, z, y, który troszkę przypomina kopalnię.
Skąd pani do nas przyjechała i co możemy kupić?
Dobrý den, tak já jsem přijela z Prahy, z České republiky a tady vlastně já jsem přivezla sebou český design. Eh, Mám na stránkách Bohemian Design Market 60 různých designérů eh, s tím, že eh, tady jich mám sedm sebou jenom. <laughs> mám tady třeba vinyl art.
To jest ciekawe, to są płyty winylowe i jak one powstają?
Je to vlastně tak, že designer Ivan <laughs> vyřezává vlastně vrtačkou, eh, ručně vyřezává vlastně tvar, brousí brusným papírem, potom se to vlastně tady přilepí a může se to pověsit potom na zeď. Takže.
Produkt oryginalny i wykonany ręcznie, a co najważniejsze, pieniądze, środki z wykonania idą na...
Uh, ty jdou na uh, neziskové organizace, podporujeme vlastně děti, uh, s, co žijou na ulici a potom děti s rakovinou, anebo ještě uh, týrané ženy v České republice.
Pierwszy raz na Silesia Bazaar?
Doufám. Jo, poprvé, poprvé jsem tady, poprvé.
Mhm. Jak się podoba?
Krásný, super, super.
Trzecia edycja Silesia Bazaar odbyła się w ubiegły weekend w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach. Miasto stało się mekką polskiej i śląskiej mody, biżuterii i designu. Można było niczym w galerii handlowej przechadzać się alejkami utworzonymi w hali MCK i podziwiać kreatywny dorobek wystawców.